Ta rolka do zmieniania poziomu głośności jest super, w ogóle bardzo przyjemnie się z niej korzysta, jest taki responsywny roll, że się tak wyrażę, no i w ogóle fajnie, że coś takiego jest, ale kurczę, no ja nie mógłbym z niej korzystać, to by mnie doprowadziło do szału, bo chochliki w mojej głowie no po prostu nie pozwoliłyby mi na to, żeby ikona przekreślonego głośnika była do góry nogami na przykład. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Stali widzowie wiedzą, że kocham klawiatury. Mógłbym mieć klawiatur 20, 30 i więcej i nie znudziłoby mi się, dlatego kiedy nadarzyła się okazja, żeby zrecenzować dla Was klawiaturę MSI Vigor GK71 Sonic, powiedziałem tak, recenzujemy. No i właśnie dzisiaj mam dla Was test tego właśnie klikacza. Zaczniemy, drodzy Państwo, od przełącznika, bo jest to najmocniejsza moim zdaniem część tej klawiatury. MSI Sonic Blue dokładnie się nazywa, tak go sobie nazwali, ale są to kajle tak naprawdę. Niebieski, czyli klikliwy przełącznik i posłuchajcie sobie od razu, jak brzmi. Oczywiście te efekty dźwiękowe no nie da się tak jeden do jednego przekazać, wiadomo, że to zawsze troszkę inaczej brzmi, jak się tego słucha, także powiem Wam, w moim odczuciu to brzmi naprawdę bardzo fajnie, jest to klikliwy, czyli ten głośniejszy przełącznik, ale nie jest taki toporny jak większość niebieskich switchy. No bo nie jest, bo on tak fajnie sobie tak klik, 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 tak delikatnie sobie tak, i nie jest taki kurwa, że wiesz, jakbyś pisał na maszynie do pisania, tylko taki przyjemny, bardzo przyjemny. Jeśli chodzi o parametry, to jest to również szybki przełącznik, zdaje się, że stąd ta nazwa, Sonic, wiecie, od tego szybkiego jeża. 45 gramów wymagane jest, żeby aktywować przełącznik. Aktywuje się on już po przebyciu 1,4 mm dystansu, a pełen dystans od góry do dołu to 3,5 mm. Także taki szybki, gamingowy, można powiedzieć, przełącznik, mimo że niebieski, czyli niekoniecznie właśnie pod gry, bardziej czerwone czy brązowe kojarzą się z gamingowymi typowo rozwiązaniami. I powiem tak, nie pograłem sobie za dużo na tej klawiaturze, przyznaję się od razu bez bicia, ale popisałem sobie troszeczkę i bardzo przyjemnie się z niej korzysta. Takie moje osobiste odczucia, naprawdę fajnie. Wspomaga troszkę nam komfort korzystania z tej klawiatury. Podkładka specjalna, tutaj zdaje się jest memory foam, bardzo przyjemna, oczywiście nie jest to naturalna skóra i dobrze, niech sobie świnki i krówki hasają, a skórę swoją przekażą na fajne buty, a nie na podkładki pod nadgarstki. Tak, zahaczyliśmy troszeczkę o dodatki, no to jest ta podkładka właśnie, a także keycap puller i tyle. Kolejna mocna strona tej klawiatury to podświetlenie, jest bardzo charakterystyczne. Tutaj wiadomo, że o gustach się nie dyskutuje, to różnie może komuś trafić w gust, może nie trafić, ale wyróżnia się na pewno na tle konkurencji, czy po prostu tego, co jest dostępne na rynku, ponieważ no, mamy tutaj keycapy, które są przezroczyste, ale nie są przezroczyste tak jak powiedzmy puddingi, które są takie troszkę zamydlone, białe czy zmatowione. Tutaj mamy takie klarowne keycapy i to naprawdę ciekawie wygląda na klawiaturze. Mi się kojarzy osobiście troszkę ze świętami i z takimi oldschoolowymi lampkami choinkowymi, także no tutaj MSI plus za to, że gdzieś na jakichś takich nostalgicznych nutach zagrali. Może jeśli nie mieliście takich lampek jak ja, to Wam się ta klawiatura nie spodoba też pod kątem podświetlenia, ale dla mnie ok. Jest to taki ciekawy efekt, który wygląda troszeczkę, no już tak abstrahując od tych lampek choinkowych, troszkę jakby to było szklane, troszkę jakby to były jakieś diamenty czy coś. Fajnie, nie rozlewa się jakoś brzydko po klawiaturze, tylko trzyma się tych keycapów, a przy okazji jest dosyć wyraźne. Tutaj operator również trafnie zauważył, że jest to dosyć mocne podświetlenie, także jeżeli potrzebujecie właśnie takiego konkretnego, byczego, dosyć wyraźnego podświetlenia, to tutaj jest oczywiście jest regulacja, można sobie podkręcić, można sobie przykręcić, jest masa efektów, także jest się czym bawić, naprawdę każdy oczywiście przełącznik ma swoją konkretną diodę LED. Oczywiście czcionka również podświetlona, czy może podświetlenie przebija przez czcionkę, jak żeby miało być inaczej. Jest to ta, przy okazji powiem, ta typowo MSI-owa czcionka, którą znacie i albo lubicie, albo nienawidzicie. Teraz będę się posiłkował ściągą, taka duża, niestety na egzaminie by nie przeszło, ale Wy mi chyba wybaczycie. Tak jeszcze troszkę o funkcjonalności tej klawiatury. Polling rate w hercach 1000, 100% anti-ghosting, mamy 3 profile do zapisania w pamięci klawiatury. Tutaj jeśli chodzi o podświetlenie, zakładam, między innymi można sobie coś takiego zakodować i wówczas zabrać klawiaturę na LAN party, mieć swoje ustawienia gotowe. Mamy kabel w oplocie, który jest długości niecałych 2 metrów, 1,8 dokładnie. Wymiary 442 na 138 na 41 w milimetrach, waga 854 gramy. No i tak spoglądając jeszcze kątem oka na moją ściągawkę, mam potwierdzenie tego, co mówiłem. Podkładka pod nadgarstki jest z memory foam. Teraz troszkę o budowie i o tym, jak klawiatura się prezentuje.
Wizualnie, osobiście dla mnie na plus jest to, że po pierwsze, no jest to full size, czyli z numpadem, a nie jest jakaś wielka, jest dosyć, można powiedzieć, skromna, jeśli chodzi o swój rozmiar. Widziałem dużo większe klawiatury w pełnym rozmiarze, a ta no, dużo miejsca na biurku nie zajmie, mimo że mamy wszystkie klawisze dostępne. Druga rzecz to kwestia tego, że klawiatura nie krzyczy gaming, że nie ma jakichś super pstrokatych kształtów, że nie ma wszędzie tych smoków MSI-owych wyrysowanych i tak dalej, i tak dalej. No jest na klawiszu FN, ale no jest sobie ten smok, ogólnie czcionka nie jest również jakaś super pstrokata. Ja wolę jednak takie stonowane klawiatury, także gdybym miał to mieć u siebie na biurku dłużej, no to byłby to dla mnie plus właśnie, że może to być uznawane jako klawiatura gamingowa właśnie, ale jednak spokojnie można ją zabrać do biura i będzie wyglądała po prostu jak zwykła klawiatura. Myślę, że co ewentualnie tutaj mogłoby krzyczeć gaming, to podświetlenie, które na szczęście można sobie przykręcić i już jest ładna, stonowana klawiatura. Jeśli chodzi o jakość wykonania, to tutaj z góry wszystko mi się podoba, nie mam większych zastrzeżeń. Metalowy panel, te klawisze multimedialne są całkiem porządne, rolka przynajmniej. Nie wiem w ogóle, czy ktokolwiek korzysta z tych klawiszy. Klikacie czy nie klikacie? Dajcie znać w komentarzach, bo to jest bardzo ciekawe, ja chyba nigdy nie użyłem. Poza rolką oczywiście. Rolka to jest bardzo fajna rzecz. Keycapy są bardzo fajnie pomalowane i również sprawiają wrażenie porządnych. Tak jak mówiłem, również podnadgarstnik jest bardzo, po pierwsze, wygodny i również fajnie się prezentuje. Trochę gorzej jest, jak zajrzymy pod spód. Tutaj od spodu jest plastik, no i okej, no tworzywo sztuczne, wiadomo, że to jest stała, nieodłączna część już naszych żyć forever, ale troszkę jakość tego tutaj konkretnie plastiku wydaje mi się, że mogłaby być lepsza, to tak średnio wygląda. No nie, wiadomo, że nie będziemy na to patrzeć jakoś specjalnie, ale jednak jeśli mamy klawiaturę za tam około 500 zł, to chciałbym, żeby to troszkę lepiej wyglądało, czy miało jakieś lepsze odczucia podczas dotykania. No wiecie, o co mi chodzi. To jest taka osobista kwestia, takie odczucie po prostu. Także taka klawiatura, można powiedzieć, jest trochę dychotomiczną naturą, bo z jednej strony bardzo fajnie się prezentuje, z drugiej strony trochę gorzej. Całe szczęście, że z tej reprezentatywnej górnej strony jest wszystko ok. Na spodzie przy okazji powiem, mamy 6 gumowych paneli, które bardzo dobrze trzymają klawiaturę na biurku. Paneli można powiedzieć 4 konkretnie, a są jeszcze gumowe nóżki tutaj na końcach. Nóżki tylko w jednym poziomie, także regulacja dwustopniowa. Jak to jest w przypadku recenzji? Zwykle mamy dosyć mało czasu na zapoznanie się ze sprzętem i to są takie moje dosyć pierwsze, w miarę surowe, powiedziałbym, odczucia, ale przekazuję tę klawiaturę mojej ukochanej, którą serdecznie pozdrawiam i ona będzie z niej korzystała przez jakiś dłuższy czas i w komentarzu pod tym filmem napiszę swoje wrażenia, jak było, czy się rozsypała, czy się nie rozsypała, czy jest fajna, czy wkurza klikanie, czy podświetlenie jest ok. Ja ten komentarz przypnę i zostawię dla Was, dla osób, które w przyszłości gdzieś tam będą chciały sobie obejrzeć te recenzje i dowiedzieć się czegoś więcej. Także ogólnie moje wrażenia na plus. Jestem bardzo zadowolony z odczuć, jakie daje przełącznik podczas pisania czy korzystania z klawiatury. Podoba mi się również brzmienie i podświetlenie, czyli te najważniejsze, można powiedzieć, funkcje. Jest troszkę minusów, uważam, że tutaj sporo mogłaby nadrobić lekka obniżka ceny, ponieważ 500 zł, tak jak mówiłem, no tanio nie jest, także spodziewałbym się w przyszłości jakichś lekkich obniżek. Wiadomo, że jak coś jest na premierę, to zawsze troszkę więcej kosztuje. Zobaczymy, jak za parę miesięcy będzie to wyglądało. Link do przetestowanej klawiatury zostawiam Wam w opisie. Podlinkuję tam również wersję z czerwonym przełącznikiem, bo zdaje się, że taka jest, a może ktoś wolałby właśnie w tę stronę pójść. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście więcej recenzji klawiatur u mnie na kanale, a jeśli tak, to jaką konkretnie chcielibyście, żebym przetestował. Ja nie potrzebuję wielu pretekstów do tego, żeby kupić jakąś kolejną klawiaturę, także sekcja komentarzy należy do Was. A teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.